Rigged for if you're sitting. You can sit.
Pracując nad historią o wietrze, wiatrakach i zielonej energii, skontaktowałem się z Perem Johnem Antim, który jest szefem dystryktu 13, który będzie najbardziej dotknięty, jeżeli te wiatraki zostaną wybudowane na tym płaskowyżu. Jeżeli te wiatraki tutaj powstaną, to w pierwszej kolejności wszystkie ich letnie pastwiska zostaną podzielone systemem korytarzy, który utrudni wypasanie reniferów, ale też może wpłynąć na ich liczebność, dlatego że renifery panicznie boją się wszystkiego, co się rusza, co jest duże, co hałasuje. Te ilości wiatraków, którą tutaj zaproponowano, jest to hardcore. Samowie to rdzenni mieszkańcy północnej Norwegii. Byli bardzo marginalizowani przez norweski rząd i w ogóle przez rządy narodowe w krajach, gdzie występują, ponieważ są nomadami, którzy wędrują ze swoimi stadami. A ponieważ mają swój język, kulturę, religię, to w czasach formowania się tej państwowości tutaj oni po prostu byli pod butem. Jak ich wynarodawiano, dzieci odbierano rodzicom, żeby nie mówiły po samsku. No i teraz ta kultura trochę się odradza.
Samowie są przez swoją pozycję wykluczeni na wielu poziomach. To znaczy z jednej strony są marginalizowani jako ta grupa etniczna, która jakoby ciągle chce więcej i jest niepodporządkowana, a z drugiej strony, ponieważ jest ich bardzo mało i są na samym końcu, jakby finansowo czy społecznie liczą się zdecydowanie mniej, to tu jest jeszcze cały ten aspekt wykluczenia w całym procesie decyzyjnym. Te decyzje, które tutaj zachodzą, nie należą do nich, a jak oni sami mówią, ta ziemia też nie należy do nich, tylko należy do ich reniferów i to jest coś, co mnie dzisiaj dosyć mocno uderzyło.
Reindeers doesn't like noises or things that move. Or they're gonna build the windmills in our land and where we have reindeers, and naturally build a road up to the tundra, come with big trucks and big, big machines, and literally destroy the land where they're gonna build the windmills.
They offered us some money. I don't remember how much, but we're not interested. This is our identity. This is in our blood. This has been in our family in generations. I'm gonna keep it like that.
Dlaczego ktoś chciałby w tak nietkniętym kawałku ziemi inwestować w energię wiatrową? Czy samo w sobie to miejsce, pozostając w tej formie, nie jest większą wartością?